Dzień dobry, witajcie moi drodzy. Zapraszam dzisiaj wszystkie osoby spod znaku byka na czytanie miesięczne na wrzesień. Jak się pokazuje ten czas w ogólnych energiach dla Waszego znaku, co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę. O miłości, o relacjach rodzinnych, sytuacjach zawodowych i finansowych dopowiem z drugiej talii jak zwykle. No a na koniec będę miała dla Was jedną radę z przesłań anielskich. Życzę wszystkim cudownego miesiąca. Zapraszam do czytań indywidualnych. Proszę się kontaktować wtedy przez formularz na mojej stronie internetowej. Dziękuję Wam za polubienia, subskrypcje, komentarze, za wsparcie przez YouTube i przez Buy Coffee. Zacznijmy. Początek miesiąca, ja powiem, że może być dla Was niezbyt korzystnie się układać, tak delikatnie nazwę, ale żebyście się tym nie martwili i nie robili z tego problemu, to od razu powiem, że mniej więcej od połowy miesiąca albo w drugiej połowie miesiąca ta sytuacja się chyba znacznie poprawia. Czyli zacznę od tego, co tutaj widać. Początek to może być pokazana jakaś plotka albo taka wiadomość, która Wam coś zamyka. No komuś może to być wiadomość dla kogoś w sprawie zamknięcia umowy albo w ogóle jakaś niezbyt korzystna, taka przybijająca. Jest czegoś kres i jest informacja do tego pokazana, którą przenosi paź mieczy. Właśnie paź mieczy jest taką postacią, która może dużo mówić nieprawdziwych informacji, tak po prostu mówi dla mówienia, żeby zwrócić na siebie uwagę. No, paź mieczy jest też dosyć niepewną taką energią, wahającą się, czy do tego jest dziesiątka mieczy właśnie. Ona mówi o tym, że to może być coś, co odbierzecie, bo pamiętajmy, że wszystko, co się dzieje, to nie jest jakaś obiektywna rzeczywistość, tylko przez nasze zmysły odbieramy i nasza ocena sytuacji jest bardzo subiektywna, ale nie zmienia to faktu, że no, musieliśmy coś zrobić, żeby tutaj teraz mieć takie właśnie efekty. Więc ten początek miesiąca tak wygląda dla Was trochę średnio. Tym bardziej, że na przeszkodzie, co jest pokazane, mamy maga i asa monet. Te karty mówią, że to może być niedobry czas na to, żeby coś rozpoczynać, albo informacja negatywna, która do kogoś przychodzi, może mu przeszkadzać w podjęciu na przykład nowej inicjatywy, w zaangażowaniu się w nowy projekt. Ktoś na przykład z początkiem miesiąca może dostać informację, że nie został przyjęty do pracy, tak? No w ogóle jakąś taką tego typu. Mag na przestrodze może Wam mówić również, że na przykład nie macie pewności siebie, tak? Nie macie odwagi do tego, żeby coś zacząć, żeby coś zainicjować. Właściwie nic nie stoi na przeszkodzie, ale problem jest w waszej na przykład niskiej samoocenie. Tak to może być. Albo jeżeli coś ktoś zaczyna, to nie są stworzone jakieś takie warunki odpowiednie do tego. No, albo coś, że trzeba zaczynać od nowa coś, tak, to też może z początkiem miesiąca być kłopot. Na podstawie waszego czytania, czyli jak wy działacie, jest pokazana Królowa Kielichów. To jest może energia niekoniecznie dla waszego znaku, bo byk to jest żywioł ziemi, a Królowa Kielichów to jest żywioł wody. Ale wy możecie być albo pod wpływem tej Królowej Kielichów, to może być rak, ryby albo skorpion, to może być przyjaciółka, to może być siostra. Wasze działania z królową są pokazane jako rozczarowanie. No, rozczarowanie może być relacją, może być niezadowolenie i związane to może być z tą osobą. No, wy jak najbardziej, jeżeli byście byli w energii Królowej Kielichów, to możecie być pokazani jako, jesteście pokazani jako osoby życzliwie działające z miłością, empatyczne, jak najbardziej to wszystko widać. No, ktoś może być tutaj rozczarowany również swoimi relacjami i giermek mieczy z początkiem miesiąca może komuś pokazywać, że na przykład dostaje taką wiadomość, że ktoś z nim zrywa, tak? I dlatego ta Królowa Kielichów, która może również pokazywać Waszą energię, jest bardzo rozczarowana relacją. A w Waszych myślach jest pokazana również trójka mieczy, która pokazuje zranione serce, zranione uczucia. Czasami może mówić po prostu o tym, że zostaliśmy dotknięci w jakiś sposób właśnie informacją, konflikt, kłótnia. A w innych sytuacjach trójka mieczy również może pokazywać kłopoty przejściowe jednak, które nie powinny nas zbytnio dołować, chociaż nie są przyjemne. Tak? Raczej w trójkach powinniśmy poszukać rozwiązania, zdobyć tutaj w mieczach jakieś informacje, postarać się o to, żeby sytuację rozwiązać, pomimo tego, że Warunki są niekorzystne. Na pewno ósemka mieczy, która jest tutaj pokazana do trójki, może sugerować, że bardzo dużo nad czymś myślicie, rozmawiacie o czymś, ale to jest właśnie, tak jak mówi się, rozmowa, która nie prowadzi do rozwiązania. Więc jeżeli mamy trójkę mieczy, mamy takie dwie, powiedzmy, najprostsze możliwości do wyboru. Albo będziemy emanować ten problem i robić z igły widły i przejmować się bardzo tym, i na to by też właśnie ósemka mieczy mogła wskazywać, albo po prostu poszukamy rozwiązania, wyjdziemy poza jakieś swoje ograniczenia, przekonania i postawimy na to, że to jest sytuacja, którą należy szybko rozwiązać. I właśnie teraz już zaczynamy wchodzić w jakiś czas, który prawdopodobnie przynosi Wam nowe pomysły. Połowa miesiąca pokazana jest w głupcu, więc mamy tutaj jakiś początek, który mógłby być nawiązaniem do tego, co już w ogóle na samym początku mówiłam. Więc głupiec pokazywać może komuś nowe miejsce, w którym się znajdzie, początek nauki jak najbardziej, w ogóle wszelkiego rodzaju początki, znajomość jakąś. Tutaj do tego jest pokazana u Was karta cesarza i gwiazdy. Bardzo duża pomyślność w interesach z tych dwóch kart może wynikać, prawda? Więc coś tutaj się przełamuje. Albo Was ktoś wspiera, na przykład ten cesarz, to może być mąż, partner, może być pracodawca. W cesarzu może być pokazana instytucja, która ma tradycję, która jest taka bardzo poważna. W cesarzu może mieć pokazane awanse, promocje jakiegoś typu, wyższe stanowiska, zarządzanie, odpowiedzialność, pracowitość, budowanie swojej własnej firmy, więc ktoś może faktycznie taką firmę też zakładać. W każdym razie w karcie głupca widzimy wszelkie nowości. Widzimy, że w karcie cesarza, że coś jest solidne, bardzo mocno uziemione, tak można powiedzieć, czyli widoczne w świecie materialnym i że jest tutaj powodzenie w karcie gwiazdy, które przychodzi, powiedzmy, łatwo. Więc cesarz może również pokazywać nieruchomości wszelkiego rodzaju albo osoby związane z nieruchomościami, na przykład deweloperów. Czyli tym samym sprawy różnego rodzaju mieszkaniowe tak samo. Więc połowa miesiąca to jest jakaś nowość i tu jest możliwość, szansa, pomysł dobry. Tu się zaraz coś przekłada na Wasze korzyści. I koniec miesiąca mamy pokazany w królu monet. Król monet jest symbolem dostatku. Król monet daje. Król monet może pokazywać poprawę Waszej sytuacji finansowej bardzo. Sprawy związane z domem, z mężem, z jakąś osobą, mężczyzną w rodzinie. I koło fortuny. Koło fortuny pokazuje nieoczekiwaną zmianę, szansę na coś, którą trzeba wykorzystać. Tu w Waszym przypadku, biorąc pod uwagę jeszcze początek miesiąca, można by było widzieć dużą poprawę finansową, która już jednak wprawdzie została zainicjowana w połowie miesiąca, więc może być też w kole fortuny na koniec miesiąca pokazany wyjazd do króla monet na przykład, albo król monet do Was przyjeżdża. Król monet może być po prostu stałym partnerem, albo oczywiście też koziorożcem, panną lub bykiem, drugim bykiem. Więc tak jak widzicie, tutaj wszystko się bardzo ładnie układa od połowy miesiąca. No i Wasz punkt widzenia to jest czwórka buław, to jest spotkanie, święto, miłe spędzenie czasu. Można ten czas spędzić na przykład w hotelu, prawda? Albo gdzieś sobie zafundować jakiś wyjazd na kilka dni. Może to być pokazana relacja na odległość, święto rodzinne, czy mówiłam? Pewnie tak. I szóstka pentakli mówi o wsparciu, o tym, że dostajemy jakieś pieniądze, o tym, że jak nie mamy, to ktoś nam da. <laughs> Więc tutaj jest taka sprawiedliwość, że dostajemy to, co nam się należało, albo to, co chcieliśmy otrzymać, to, w co uwierzyliśmy, że otrzymamy. Także wszystko bardzo fajnie. Nadzieje i obawy Wasze pokazane są w Królowej Monet i w Pentakli ósemce. Ósemka mówi o pracy, systematyczności, pracowitości, urządzaniu się na przykład w jakimś nowym miejscu. Może ktoś wyjeżdża i się urządza. Tak, i Królowa Monet mówi tak samo jak król o dostatku, wygodzie, taką bardziej dla siebie, takiej bardziej dla siebie. Z zewnątrz jest pokazana siódemka kielichów i dziewiątka mieczy. Ja bym powiedziała, że to jest ta energia płynąca z zewnątrz i ona właściwie nie za bardzo Was wspiera. Dlaczego? Dlatego, że w siódemce kielichów mogą być pokazane takie stany emocjonalne, które są jakieś euforyczne na przykład, albo może pokazywać siódemka zakochanie lub coś takiego, ale tutaj przede wszystkim w tej karcie jest przewaga emocji, uczuć i te emocje mogą nam zasłaniać jakąś realną ocenę sytuacji, w której jesteśmy. Do tego jest dziewiątka mieczy, więc ja jakbym miała powiedzieć, jak otoczenie widzi tą sytuację, to otoczenie widzi to jako chaos i robi z igły widły i przejmuje się prawdopodobnie jeszcze <laughs> bardziej wszystkim niż wy, ale ma to na was Zbyt dobry wpływ. Jeżeli ktoś w Waszym otoczeniu właśnie robi takie problemy, że to, co Was dotyczy z początkiem miesiąca, raczej myślę, jest dużym problemem, to na to nie patrzcie, ani też niech taka energia Wam się nie udziela, bo to Wam w ogóle nie będzie pomagało i to nie jest żadne wsparcie, tylko zawracanie głowy. Ok, myślę, że tak ogólnie rzecz biorąc, to widzimy, co się dzieje, a możemy zobaczyć teraz oddzielnie jeszcze, będzie kilka informacji na temat, co u byków w miłości, miłość, uczucia, relacje i związki na wrzesień 2025 roku, wrzesień 2025. Co w miłości i w uczuciach dla Waszego znaku. Byk, wrzesień 2025. Byk. I mamy tak, króla monet. No to już nam jest znana ta osoba tutaj, zwłaszcza jest pod koniec rycerz kielichów jest pokazany i siódemka mieczy. No, to jest bardzo ciekawa historia, bo kilka może być wątków właśnie. Rycerz, król monet jako stały partner. Rycerz kielichów może nam pokazywać na przykład miłe zaproszenie, miłe towarzystwo, ale może też pokazywać kogoś takiego jak na przykład przyjaciel nasz taki bliższy, kochanek, ktoś, w kogo towarzystwie bardzo swobodnie, dobrze się czujemy, ale to nie jest nikt stały, tylko taki właśnie osobnik, którego widzimy od czasu do czasu, albo osoba taka, bo to nie musi być mężczyzna. W każdym razie w rycerzu kielichów jest coś miłego, ale może być też pokazana chwiejność emocjonalna, może być pokazana niestałość, może być pokazane, że jakieś emocje są bardzo powierzchowne, tak? Albo związane na przykład z na przykład alkoholem, prawda? Różnie to może być. No, takie historie. Rycerz kielichów, tak? No. I dalej jest siódemka mieczy. Ona w relacjach i w związkach to pokazuje raczej kłamstwo. Więc na przykład wiadomość jakąś ktoś dostaje z początkiem miesiąca może dotyczyć właśnie tego, że dowiaduje się o czymś, czego wolałby na przykład nie wiedzieć, albo no nie jest to przyjemna wiadomość. Siódemka mieczy mówi o wykręcaniu się z czegoś, o opowiadaniu takich nierealnych w ogóle historii, o tym, że chce uniknąć odpowiedzialności na przykład za coś. Może pokazywać że na przykład jakieś rozmowy, tu mamy dwie osoby, więc może pokazywać jakieś rozmowy i jeżeli by to tego dotyczyło, to w tych rozmowach jest takie lawirowanie i kompletnie nieodpowiedzialne <laughs> stawianie spraw, więc nic z tych rozmów również nie wynika. I królowa denarów, czyli my mamy tutaj no, osoby na relacjach pokazane. Król i królowa denarów mogą to być rodzice. Może to być tu małżeństwo pokazane, prawda? Ale w siódemce mieczy mogą być pokazane sprawy, różne formalności, jeżeli mamy, zależy jaki mamy temat, czego to dotyczy, ale mogą być pokazane formalności albo takie sytuacje, kiedy musimy poszukać sensownego, mądrego, jakiegoś zgodnego z przepisami rozwiązania sytuacji formalnej właśnie. Co w rodzinie? W rodzinie dla byka wieża, czyli w wieży widzimy, że się nie układa, coś nie realizuje się tak, jak zakładaliśmy, czyli po prostu to, co założyliśmy w rodzinie, może wyjść zupełnie inaczej niż przewidzieliśmy. Do tego jest pokazane, tutaj mamy problemy, konflikty, są pokazane inne osoby, mogą być pokazane rozłamy w relacjach rodzinnych. Może się okazać we wrześniu dla byków, że niektóre wydarzenia mogą Was całkowicie zaskoczyć i to nie będą przyjemne zaskoczenia i tutaj powstanie jakiś problem, z którym trzeba będzie sobie poradzić. Mieliście to pokazane w myślach. Może to być też, jeszcze patrząc z innej strony, związane na przykład z dzieckiem, z kimś młodszym w rodzinie. Ok, to zobaczmy, co się pokazuje dla byka. Na finansach, na początek finanse. Szóstka buław. Sukces dzięki wsparciu grupy, tak to widać. Dużo takiej interakcji, dużo działania jest pokazane w szóstce z innymi osobami. Docenienie, tak, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. Ósemka monet pokazuje, że pieniądze, które macie, to one po prostu są efektem waszej systematyczności i waszej pracy takiej codziennej i może nawet właśnie powtarzalnej, rzemieślniczej, jakiejś takiej właśnie. Tak, więc do tego jest giermek mieczy, może mówić o wiadomości. Właśnie ten giermek mieczy z początkiem miesiąca był pokazany.
No, żywioł powietrza przynosi informacje. Giermek mieczy równie dobrze kogoś młodszego może pokazywać, jakiegoś posłańca, no ale tak, posłańca, kuriera. <laughs> Jaki to ma związek z waszymi finansami? No wasze finanse są pokazane tutaj, powiedziałabym, w porządku, tak? Zwłaszcza ja to widzę na ogólnym czytaniu od połowy września lub w drugiej połowie września. Co w pracy? W pracy jest nowość albo okazja do zawarcia nowej umowy, a bardziej na przykład do tego, żeby otworzyć na przykład sobie działalność gospodarczą albo dobrać jakieś dodatkowe działanie. Można na czymś zarobić, co jest po prostu okazją. Można też gdzieś wyjeżdżać. Mamy koło i trójkę buław. Ale jeżeli tak, właśnie jest to ciekawie pokazane, bo do tego jest jeszcze siódemka monet, czyli na jakieś możliwości, szanse trzeba będzie poczekać i to może to wstrzymanie pewnych działań, czy skorzystanie z okazji, czy wyjazd też może być pokazane, że nie realizuje się z początkiem miesiąca, a może ktoś sobie zakładał, że coś wdroży z początkiem miesiąca, tylko dopiero w drugiej połowie miesiąca. I tak to właśnie jest pokazane również w czytaniu ogólnym. Może właśnie siódemka monet tutaj pokazywać, że czegoś nie udaje się z początkiem miesiąca rozpocząć. Ale generalnie to właśnie patrząc na ogół, w ogóle we wrześniu to się uda. Jeżeli się zaangażujesz, tak? Bo w trójce nie można zostawić sprawy w trójce mieczy tak jak jest. Ona musi być przemyślana, przeanalizowana, poszukać rozwiązania, przemyśleć, tak? I wtedy jest wszystko ok. Tak jak u Was to wygląda zresztą. Jaka jest, moje drogie byki, dla Was rada, przesłanie z kart anielskich na wrzesień? Wrzesień, przesłanie, rada. Właśnie, no bardzo ciekawe, co w takiej sytuacji i co na to wszystko, co ja tutaj powiedziałam, radzą nam karty anielskie. Co na radzie z kart anielskich? Czego pragniesz? Taki tytuł po prostu i treść tego przesłania. Masz możliwość napisania scenariusza zgodnego ze swymi najgłębszymi pragnieniami. Kiedy wyraźnie określisz już, czego najbardziej pragniesz i poczujesz, że jesteś gotowy i zasługujesz na spełnienie swych marzeń, natychmiast objawią się w Twoim życiu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Jak ładnie, prawda? Jak to ładnie brzmi.
Mam nadzieję, że tak samo będzie w realizacji. Życzę Wam tego i w ogóle wspaniałego miesiąca. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję za dzisiaj.